No halo, to ja znowu. I to jest teraz partnerka do tego płowego. Do tego y, Prange Porsche. Olimpijska linia. Przepiękna samiczka. Mach das auf die Hand, die geht nicht weg von dir. Da wo hast du die, die Rücken, zeig mal ein bisschen. Diese, ja, jetzt ist sie nervös.
Warte. Moment.
A ona jest na, e, na, na gonieniu, na jajka. Przepięknie zbudowana samiczka. Przepiękne oko. Myślę, że będzie super para. I trochę poprawimy główkę temu płowemu. Bardzo patrzy. Ciekawie, co się z nią dzieje. Jest to córka tej płowy, która jest parowana z tym czerwonym grochowym, ale to nie jest parowania tego czerwonego grochowego, tylko sparowania tym z tym czerwonym wosem, bo ta płowa była przedtem sparowana z czerwonym wosem. I wyszły takie niebieskie. Bardzo ładna w ręce samica. Czyli będzie tu linia Prange Wos na Prange Porsche. Super. Super upierzenie. Mach Flügel auf, Theo. Bitte. Bardzo piękne skrzydło, duże. Plecy super. Okej, Theo.
Hättest du das sagen können, hätte ich mich rote Fingernägel.
A pan, <laughs> pan Kunen chce, żeby go w całej okazałości też jeszcze nagrać, no bo mówi, nie wie, czy jeszcze będzie kiedyś miał zdjęcie zrobione. I cieszy się bardzo, że może jeszcze takie gołębie w ręce trzymać. No płowy mu się naprawdę podobają. No jest ich dosyć parę u mnie. I tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Dziękuję ślicznie, wszystkich pozdrawiam i do widzenia. Następny płowy <laughs> to jest też bajka gołąbek. Naturalnie Ginter Prange. Ale tu jest krzyżówka na Porsche. Jest to brat od mojej najlepszej samicy.
Jetzt tun wir mal hier der Flügel. Oh, schön, wunderbar, das habe ich gerne. Guck mal hier.
Gołąbek jest w rozpłodzie, ale pełny energii. Niesamowity gołąbek. W ręce, no super, piękność.
Flügel ist gut, Mauser ist gut.
Jak mówię, mówi, że jest <clears throat> bardzo dobre skrzydło i bardzo dobre ym, upierzenie. <clears throat> Ale jak mówię, jest to krzyżówka już z Porsche, ale matka jego jest podwójna wnuczka do dziesięć trzydzieści siedem i dziesięć siedemdziesiąt siedem. Czyli parowanie dziesięć trzydzieści siedem razy dziesięć siedemdziesiąt siedem na dziecko na dziesięć siedemdziesiąt siedem z powrotem.
Nein, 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 komm, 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 komm.
Czyli by można powiedzieć, jest dosyć dużo krwi tych olimpijskich gołębi i Porsche. Porsche Bolt.
Z oka, z głowy nie najlepsze, nie najpiękniejsze. Widziałem już piękniejsze gołąbki, ale w ręce są to granat. Przepiękne gołębie. Dziadek ma naprawdę radochę. Ogląda muskulaturę, bardzo dobre ma ręce, czucie na rąkach. <clears throat> Kiedyś mi wyglądał gołębie podczas sezonu lotowego, co się naturalnie nie robi, no ale ja mu dam zawsze pokazać i mi no, wywróżył, które najlepsze będą, no i tak też było. Ma pojęcie, <clears throat> może dużo większe niż moje. Ale jak to człowiek mówi, zawsze się uczy człowiek całe życie. Piękny gołąbek. Mówię, Porsche Bolt i Ginter Prange, linia olimpijska. Super gołąbek. Jego siostra moim najlepszym gołębiem na gołębniku.
Jetzt mach mal auf, jetzt stelle ich ihm mal.
No i następny z płowych. Ten jest chyba najpiękniejszy. Jest to gołąbek również sto procent Ginter Prange, ale z gołębi olimpijskich. dziesięć trzydzieści siedem razy dziesięć siedemdziesiąt siedem w parowaniu y, ich dzieci, ich dzieci na siebie po prostu, nie? Czyli podwójny wnuk dziesięć, dziesięć trzydzieści siedem razy dziesięć siedemdziesiąt siedem. Przepiękny okaz. W ręce niesamowity gołąbek. No i gołąbki lotują po nim dobrze, już wypróbowane. Zobaczymy, co w tym roku. Już ma teraz młode, akurat nie malutkie. Zostawię go jeszcze na jedno złożenie, później przeparuję go z inną samiczką. Jest to naprawdę no okaz. Może głowa nie najpiękniejsza, ale w ręce niesamowity. O, dziękuję ślicznie za uwagę. O, dziadek ma radochę. Ich habe gesagt, freust du sich über die Taube? Machst du viel, macht Spaß dich die Taube?
Ja, macht er doch auch. Macht das auch. Guck mal da. Oh ja, der ist ein bisschen, so ja.
No, pan Konen ma następnego gołąbka. Jest to gołąbek również Ginter Prange sto procent. Gołąbek z linii pięćset dwadzieścia. Urodziwy samczyk.
Na komm mal her. Na komm mal her, ist schon gut.
Również naturalnie biały, biały dziób.
Na, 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 na komm.
No trochę nerwowy, bo ale okaz. Piękny gołąbek, super zbudowany. Skrzydło prześliczne. Rozciąg tego skrzydło. Mach yy, yy, Flügel auf.
Jak mówiłem, jest to wnuk pięćset dwadzieścia oryginał Günter Prange. Będzie kilku samicami parowany, no ale głównie na gołębie Günter Prange. Może tego później na tą linię olimpijską też sparuję, ale najpierw z tą starą linią Günter Prange. Teraz jest parowany już również z ciemną samiczką z gołębi Günter Prange. No, dziękuję ślicznie wszystkim za uwagę. No i tu jeszcze raz pokazujemy tego siedemdziesiąt dziewięć. To jest też sto procent Günter Prange. Przepiękny gołąbek. Jest również parowany na gołąbki Günter Prange. Jestem też bardzo ciekaw, co z tego wyjdzie. Przepiękny gołąbek. Nie jedwabiste pióra, nie? Tio, sehr gute Federkleidung habt ihr, ne?
Ja.
Mm. Pomimo swojego wieku, ale bardzo ładne pióra, jedwabiste pióra.
Federwerk ist schön.
Ale to jest po prostu zasługa genetyczna.
Mauser ist auch, Mauser ist auch gut.
Mhm. On bardzo go też chwali, tego gołąbka. Jestem ciekaw, co uciągniemy w tym połączeniu z niego. Gołąbka dopiero w tamtym roku miałem, czyli nie mam nic do niej, po nim do lotów, ale mam tam jeszcze dwa w rozpłodzie. Ogląda jego oko, które jest też przepiękne. Przybliżymy troszeczkę te oko.
Na komm.
Ma całkiem podobne oko do tego czerwonego.
Na komm, na komm, Henny.
No i tradycyjny biały dziób to jest już oznaka gołębi Günter Prange. Jest to y, bardzo mocne parowanie na ringlose osiemset dwa. Ringlose, super, y, super parowanie. Dziękuję wszystkim za uwagę. No jaki dziadek jest aż w siódmym niebie.